Całodniowe zwiedzanie z przewodnikiem i ze słuchawką w uchu? <laughs> Nie, to brzmi jak plan dla naszych rodziców albo dziadków. Młodzież potrzebuje młodzieżowych rozwiązań. Chcemy dobrze się bawić, mieć wpływ na to, co zobaczymy i kiedy chcemy odpocząć. Nie oznacza to jednak, że przewodnicy to nuda i passé. Mogą świetnie się sprawdzić w przypadku krótkich spacerów, na przykład po Forum Romanum. Jednak jeśli macie cały dzień, to znacznie, znacznie ciekawszym rozwiązaniem będą gry miejskie i zaraz o kilku wam opowiem. Gotowi na takie nowoczesne zwiedzanie? Jedziemy właśnie pociągiem do Watykanu. Nasza pierwsza gra opiera się luźno na książce Dana Browna Anioły i Demony. Planujemy dzisiaj zobaczyć najważniejsze zabytki chrześcijańskiego Rzymu, a przy okazji miejsca z książki. Moja grupa zaczyna od Bazyliki Świętego Piotra. Trochę czasu zajmuje nam odnalezienie wszystkich obiektów z listy i wychodzimy na plac Świętego Piotra. Plac zaprojektowany przez Berniniego ma symbolizować ręce Jezusa wyciągnięte do ludzi. Udaje nam się odnaleźć symbol wiatru, a nawet rozszyfrowaliśmy napis na fasadzie.
Roman to Rzymianin, Romanus.
Następnie idziemy wzdłuż tajnego przejścia Passetto di Borgo do Zamku Świętego Anioła i schodzimy nad rzekę Tyber, żeby porobić kilka zdjęć, ponieważ rano jest najładniejsze światło.
Sztuka zaliczona.
Mieliśmy pecha, bo podczas naszego zwiedzania sporo zabytków było w remoncie. Na Piazza Navona nie udało nam się zobaczyć fontanny Czterech Rzek, bo cała była przykryta rusztowaniem.
Czy jest tyle wody, ile było w filmie Anioły i Demony na A?
Nie.
Chyba największe wrażenie zrobił na nas Panteon, w którym szukaliśmy grobu Rafaela Santiego i robiliśmy zdjęcie z okulusem. Jest to jedna z najlepiej zachowanych starożytnych budowli, chociaż w starożytności wyglądał zdecydowanie lepiej. Mijając świątynię Hadriana i kolumnę Marka Aureliusza, dotarliśmy do Fontanny di Trevi. Według legendy dziewica imieniem Trewia pomogła odnaleźć źródło wody, od którego poprowadzono akwedukt. Pewne jest natomiast to, że są tutaj straszne tłumy ludzi.
Pozdro!
Grę miejską wygrywa grupa, która zaliczy najwięcej zadań i chyba właśnie idziemy po zwycięstwo, bo kościół Santa Maria della Vittoria znajduje się dosyć daleko i obstawiamy, że pozostałe grupy pominą to miejsce, a znajduje się w nim jedna z najpiękniejszych, a zarazem najbardziej kontrowersyjnych rzeźb chrześcijaństwa, stworzona przez Berniniego Ekstaza Świętej Teresy. Robimy krótką przerwę przy schodach hiszpańskich i idziemy na włoskie gelato.
No ale ja nawet nie wiem, co mówię.
Chcieliśmy wybrać się również do kościoła Santa Maria del Popolo, ale niestety kościół okazał się zamknięty. Udajemy się więc do ostatniego miejsca, gdzie mają się zebrać wszystkie grupy, czyli do ogrodów Borghese. Szczególnie polecam zobaczyć tutaj świątynię Eskulapa.
O,
Jesteśmy przy świątyni Eskulapa w ogrodach Borghese. W sumie jest to jedno chyba z takich ciekawszych miejsc. Bardzo fajny punkt na zakończenie. Jest tu zimno, spokojnie i można w ogóle wynająć te łódki za jakieś 5 euro na 20 minut.
Nie tak zimno.
Mimo że podczas wędrówki nie czuliśmy się jakoś szczególnie zmęczeni, to docierając na koniec trasy widać, że jesteśmy już lekko wykończeni. Opuszczamy więc Rzym, chociaż planujemy tutaj wrócić za mniej więcej 24 godziny. Odpoczywamy w Bracciano nad jeziorem i przygotowujemy się do kolejnej gry. Kolejna gra polega na tym, że każda grupa musi przygotować własny plan zwiedzania, ustalić, co chcemy zobaczyć, a z czego zrezygnować, gdzie zrobić krótką przerwę na zdjęcia, a gdzie zatrzymać się na posiłek. Musimy również wyrobić się w określonym czasie. Jeśli któraś grupa się nie wyrobi, to nie zdążymy na ostatni bezpośredni pociąg i będziemy musieli wracać kilkoma autobusami. Zaczęliśmy od części wspólnej. Następnie moja grupa wybrała się do Circus Maximus. W starożytności na trybunach mogło się pomieścić niemal 300 tysięcy osób. Naraz. Odbywały się tutaj wyścigi rydwanów. W 2023 odbył się tu natomiast słynny koncert Travisa Scotta, w którym brało udział ponad 60 tysięcy osób, a sejsmografy zanotowały wstrząsy spowodowane skaczącym tłumem podczas koncertu. Mimo że ruiny Circus Maximus niemal w całości znajdują się pod ziemią, to myślę, że warto odwiedzić to miejsce, chociażby dlatego, że dobrze z tego miejsca widać Palatyn. Nie wspominałem jeszcze o Nasoni. Są to takie specjalne fontanny z pitną, zimną wodą, które znacznie ułatwiają zwiedzanie. Polecam również aplikacje do odnajdywania tych miejsc.
Pyszna. Polecamy.
Postanowiliśmy zatrzymać się na chwilę na Wyspie Tyberyjskiej i zamówić lody. Dawniej znajdowała się tutaj świątynia Eskulapa. Eskulap był bogiem cudotwórcą i patronem lekarzy. Do dziś symbol węża Eskulapa można zobaczyć w wielu aptekach i szpitalach. Po przerwie ruszyliśmy na Kapitol, mijając Kastora i Poluksa, czyli braci, do których nawiązuje gwiazdozbiór bliźniąt. Przed Muzeum Kapitolińskim stoi pomnik Marka Aureliusza, a po obu stronach budynku znajdują się punkty widokowe na Forum Romanum. Z prawej strony widać prawie wszystkie najważniejsze budowle Forum Romanum, takie jak świątynia Saturna, łuk Septymiusza Sewera czy świątynia Westy, gdzie dawniej służyły westalki.
To! Tu jest. No. Łuk Tytusa to jest...
Nie.
O! Nie!
Są dwa łuki.
Tam był, no.
Mówiłem!
Obok Kapitolu znajduje się także Teatr Marcelusa i ołtarz Ojczyzny, który nie jest zbyt ceniony i nie bez powodu został zniszczony przez Godzillę.
No tak było. Nie zmyślam.
Idziemy teraz pod Koloseum, żeby porobić zdjęcia. Najlepsze miejsce jest przy murku po lewej stronie. Znajduje się tu także skatepark z widokiem na Koloseum. Zrobiło się już ciemno i idziemy na kolację. To w sumie też jedno z zadań, żeby znaleźć miejsce na jedzonko. Każda grupa ma swój budżet, ale w każdej grze trochę inną kwotę. Super się to sprawdza, znacznie lepiej niż suchy prowiant i można dzięki temu dobrze poznać lokalną kuchnię, nie tylko z perspektywy hotelowej restauracji. Najedzeni oglądamy Rzym w jego nocnej wersji, która wydaje się jeszcze ciekawsza. Ale najciekawszy był powrót, bo jak się pewnie domyślacie, nie wyrobiliśmy się na ten pociąg.
Ja się tu
Zostało nam jeszcze trochę czasu w Bracciano. Odpoczywamy głównie nad jeziorem, gdzie wypożyczamy rowerki, pływamy na bodyboardach i szlifujemy triki na skimboardzie. Ostatnia gra odbyła się w Wenecji i była już totalnie na luzie. Po przepłynięciu Canal Grande zrobiliśmy pojedynek na zdjęcia. Każda grupa miała listę miejsc, jakie trzeba odwiedzić, więc oczywiście zobaczyliśmy najważniejsze miejsca w Wenecji, jak Plac Świętego Marka, Bazylikę Świętego Marka, Pałac Dożów czy Most Rialto.
Jak się czujesz z tym, że jesteś odpowiedzialna za całą naszą grupę? Jak się czujesz z tym, że Mary nas prowadzi po całej Wenecji? Nie wolno jej ufać.
Mieliśmy tutaj także największy budżet na obiad, więc mogliśmy wybierać spośród wielu weneckich restauracji. Według legendy, będąc w Wenecji, w każdej grupie przynajmniej jedna osoba powinna zamówić czarne spaghetti z tuszem kałamarnicy. Nie no, żartuję sobie, po prostu wkręciliśmy Julię.
Ale później nastąpiła dosyć skomplikowana zamiana dań i wszystko ładnie zjedliśmy. Nie marnujemy jedzenia. Po obiedzie ruszyliśmy na pociąg i tym razem udało nam się zdążyć. A następnie autokarem wracaliśmy już do Polski. Jeśli chcecie wziąć udział w takim obozie, to niezbędne informacje umieszczę w opisie tego filmu. Polecam także sprawdzić poprzednie filmy z tego obozu oraz Instagrama Ery Wyzwań, gdzie znajdziecie m.in. moje zdjęcia oraz zabawne relacje uczestników.
Chwilą szła tam, nagle się wycofała i weszła do jakiejś uliczki.
Weszli za blisko.
Uczcie się ode mnie!
Film dokumentalny.
No i to tyle.
Pa widzowie!
Hello!
Hello! Ja mam S, yo, yo, yo.